Cześć, siemanko, mordeczki, z tej strony Oskar Games i w, dzisiej- w dzisiejszym odcinku witam was po raz kolejny w grze Brawl Stars. I na tym odcinku, no widzicie, grałem już trochę w Brawla, no bo mam już trochę wbitych od ostatniego odcinka, gdzie wbiłem dziesięć tysięcy. Jest wielka gra i chyba sobie dzisiaj tę wielką grę zagramy, tylko jeszcze ot otworzymy tą skrzynkę i zobaczymy, co mam za darmo w sklepu. W sklepie do Karla pięć punktów. Nie mam, no, mam Star Power do Spike'a za dwa tysiące golda, mam sześćset naprawdę. Czemu? Hmm, więc okej, otworzymy skrzynkę. Może tu wyleci Star Power, wiem, że szanse są małe, ale w, damy sobie wielką grę. Gdzie jest Jessie tu na górze? Dobra, otwieramy skrzynkę. Coś wydropi. Uwaga. Coś wydropi. Bardzo fajnie. Dobra, okej, gram wielką grę, uwaga. Gramy. <clears throat> Dobierze mi tych graczy, czy nie? Halo. Dobiera pomału. Oj, dobra, już jest. Okej, czy jest? Jestem bossem. Może i fajnie, bo... Nie wiem, podobno Je- Jessie jest na to bardzo dobra, ale tak ogólnie to tego tak naprawdę nie wiem. Dobra, szukajcie mnie, szukajcie mnie. Teraz mi tak wyskakuje, dobra, ich tutaj rozwalam. Jakby co, to ja bossem nie umiem być, bo mój rekord to dwie minuty ileś. Wiem, że niektórzy mają o wiele większy, tylko że... Moja wieżyczka, moja wieżyczka, dobra, dobra, mo moja wieżyczka jest taka mocna. Gdzie mi rozwalasz wieżyczkę tej bicie? O nie, moja wieżyczka. Dobra, cześć koledzy, ale ja uciekam. No nie, nie we mnie, czego na mnie się tak uparliście. Chociaż w sumie z tym bossem to się nie dziwię. <laughs> Ta wieżyczka jest taka O P na to. Dobra, trzymajcie za mnie kciuki, żebym teraz to wygrał. No nie, i ta Jessie już wie, gdzie ja jestem. Czego te typy są takie mocne? No jeju, wplątałem się w złe to. Dobra, Brock już leży. O nie, z dziesięciu stron do mnie nawalają. Ratunku. Macie moją wieżyczkę.
Dobra, chyba nie jest najgorzej. Znaczy się najlepiej to też nie jest, tyle wam mogę powiedzieć. Chyba to będzie win. Co ta Penny odwalała? O nie. Jestem teraz w takiej czarnej dziurze, że nie wiem. Dobra, ten Rico... No nie. Pomocy. Ja uciekam. No tu jest jeszcze ten Jessie, dobra, dobra, ja, ja mam na trzy hity. Tu się Rico odradza i on jest odporny, tak, nie ma jak tak. Dostać takiego odpornego Rico. Dobra, to, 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 to jest już wygrana, tyle wam mogę powiedzieć, więc się mogę poteamować. Cześć koledzy. Ha, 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 ha. Dobra. Dobra, ja już mam wygraną, to się mogę pocieszyć, bo bossem najlepszym chyba nie jestem. Niektórzy mają większy czas ode mnie, ale tu ja mam już mało bardzo H P. Tylko dwanaście tysięcy. Macie moją armatką. No ja mam, ja mam trzy tysiące H P normalnie, no. Ja jestem już przegrany, ale dobra, ej! Jaka to jest dobra gra. Jest. dwie minuty czterdzieści siedem sekund, ja nie wierzę i to wygrałem. I postawiłem jeszcze dwadzieścia tych biletów, no to należała się wygrana. Ja mam już mało token D B R pięćset trzydzieści. Będzie pięć skrzynek. To zagram jeszcze jedną wielką grę za dziesięć. Okej. Gram. I będę miał zero tych ticketów, dobra. Może to jest głupie, co ja robię, ale nie wiem, serio wielką grę. Mega lubię grać, ogólnie to jest mój chyba nawet najlepszy tryb. Nie no, zadyma jest moim najlepszym trybem. Chociaż wielka gra też jest spoko, no bo fajnie się gra po prostu. Bo potem masz dużo skrzynek, tylko żeby my teraz też wina zrobili. Ja nie jestem bossem. Bossem jest Bea, serio? Kto bierze Bea na ten tryb? Powiedzcie mi. On, u nas też jest Bea. Ona sobie tak, tak strzela. Tylko że jak będzie miała ten paseczek załadowany, to będzie mega źle, bo to bije po teraz po trzy tysiące. Ale z nią powinniśmy sobie chyba łatwo poradzić. Dobra, ja, ja tutaj zajdę od tej strony. Dostałem taką bombę od niej, że ja nie wiem. Ona ma siedemdziesiąt procent. Wow. Że ona ma mnie jeszcze na... Chyba na hit, to dobra, teraz już nie. Ja się nie mogę dać trafić. Poczekaj, aż mi się strzały załadują. O nie, ona ma paseczek, dobra. Dawajcie za tym bossem, no.
I czego we mnie akurat? Bi to... Nie wiem, czy ona to, ona to może wygrać z jednej strony. Ale nie wiem, dobra, dobra, dobra. Kurde, mogłem wziąć teraz może Shelę. Szelkę. No już pięćdziesiąt procent, więc nie wiem. Możliwe, że my to przegramy. Chociaż oby tak nie było. No, ona nie ma gdzie uciekać tak za bardzo, chociaż ta nie ma. Ma. I to dość dużo do uciekania. Ha, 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 ha. No i nie, ty mnie zabijesz. No czego mnie? No nie. Jeszcze mamy... Bo... Już mało. Więc za niedługo dwie minuty ona ma jeszcze dwadzieścia dziewięć procent. Dobra, dawajcie w nią, dawajcie w nią, dawajcie w nią. Dobra, my ją rozwalimy, my ją rozwalimy. Nie, nie rozwalimy i ona będzie miała wina. Ona to wygra. Albo i może jakby, jakby miał kogoś mocniejszego, nie Jessie, ono też mało H P. Dobra, ona już wygrała. Wygrałaś, Bi. Ciesz się. No i czego mnie cały czas zabija? No i naprawdę taka bizna mi wygrała. Czy ona na serio taka dobra na wielką grę? Ja nie wiem, ale ja wiem, że już ticketów nie ma, a my to przegrali. Dobra, ja się już potimuję, chociaż dobra, nie. Wow, ale fajnie, przegraliśmy. No i dziesięć ticketów zmarnowanych, no. Ale sto siedemdziesiąt nie jest najgorzej. Jeszcze dwie skrzynki, dobra. <clears throat> Okej, otwieram, otwieram te skrzynki. I oby mi coś wydropiło, bo jak nie, to ja nie wiem. O, kolejny token doubler. Nie, no nic mi nie wydropi. Proszę, wydrop mi coś. <clears throat> No i nic. Punktem. Jednego punkta mocy mi brakło, na serio. Ja nie mogę. Dobra, gram za Slenderem, ale niech on do klubu dołączy. No i właśnie nie zapomnijcie dołączyć do mojego klubu Dziesiątka Legendarnych, no bo mieliśmy już prawie dwieście tysięcy pucharków, ale on dołączył. Taki gościu, taki Ronaldo, on miał trzynaście, no czternaście tysięcy i co?
No jest to chyba? Gamer Hacker czy nie? Nie, nie ma. No to poczekaj chwilę, dawaj, jeju, dawaj gotowość, no bo... No to odcinek nagrywam, jeju, nie chcę, żeby, nie chcę was tak zanudzać. Że, że to, że, że cały czas tak czekam. Dobra, ja wrócę do was, jak będziemy w grze. Dobra, tak ogólnie to ja opuściłem drużynę Slendera, no bo nie wiem, jakoś nie chciałem się tyle czekać na niego, bo wolałem sobie już zagrać grę. Gram z jakąś Rosą duo. I ta Rosa pewnie zaraz dednie. Idź ode mnie, Rico. Chociaż on tak, on tak mocno dostał, ta Penny zresztą tak samo, że ja ich no, mam, na, mam na hita, tylko że ten Rico nie strzelił i się uleczył. No nie. Nie możemy dednąć. Nie chcę mieć czwartego miejsca, ale tam jest fight. Że ja teraz dednę, tyle wam mogę powiedzieć. dziewięćdziesiąt H P i ja jakoś nie leżę. Co ja tu odwalam? Dobra, dawaj tego Rico Rosa, no ja ta jeszcze meteoryt w ciebie walnął. Bardzo mądre. Już dwieście I Q. Siema. Dobra, jest wielkie starcie. No fajnie, goście mają czternaście. No. Tylko ta Jessie ma cztery, to, to, to jest jakiś żart. To jest jakiś żart, Karl. No i on już wie, gdzie ja jestem. Tylko że to jest najlepsze, że on ma już tak mało. On teraz będzie uciekał. Strzelaj, Karl, strzelaj, żeby ci się H P nie, nie odradzało. O nie, już mu się H P odradza. No chodź tu, ty Rose, no. Ja nie chcę tu być sam. Idź, idź ode mnie, idź. Idź ode mnie. O, dobrze, dobrze, jest sześć. Ty. Nice. Dobra, to jest win. To jest win, proszę państwa. Łatwo z nimi. Dobrze.
Not from that angle. Hashtag I'm so gonna win everything.
Dobra, także ja się z wami żegnam. Nie zapomnijcie oczywiście zasubskrybować tego kanału. Wpadać do mnie do klubu, do dziesiątka legendarnych. Jest darmowy szczel członek, jak widzicie.
Musimy co najmniej dwa tysiące pucharków, żeby dołączyć, ponieważ zmieniłem, bo nie chciałem, żeby takie goście dołączali, co miały po dwa, co miały po dwieście pucharków, nie grały. To ja po prostu takich ludzi wywalam. O, na przykład, o. Kiedy było ostatnio aktywne siedemnaście dni temu. No to. No i więc to takie za bardzo dużo różnicy nie robi, czy on ma ile, ile, on, ile on ma pucharków. No to ja go wyrzuciłem, no dobra. Więc dobra, subskrybujcie ten kanał z dzwonkiem. No i co? Ja, i no łapkę w górę oczywiście pod tym filmem, obowiązkowo. I więc ja się z wami żegnam. No i widzimy się w kolejnym odcinku.